Black Week, Black Friday są to wydarzenia, w których można kupić rzeczy taniej. Ja przedwczoraj kupiłem kilka fajnych rzeczy na sklepie MrowSon, ponieważ była wtedy na nie bardzo duża przecena. A oto i one. Małe zielone gniazdo M K dwa druk trzy D, tutaj gniazdo korkowe M K dwa pięć na pięć centymetrów, brązowe, chociaż jak byk w nazwie widnieje japońska wiśnia. Tutaj już pięć na dziesięć centymetrów zielone M K dwa. Tutaj ta japońska wiśnia korkowa, a tutaj zielony kolos dziesięć na dziesięć centymetrów. Oczywiście bez arenki się nie obejdzie. I oczywiście kupienia tych zamknięć. Tutaj jeszcze kupiłem barierę dla mrówek, zatyczki do probówek z karmidełkami, tutaj dziesięć probówek i nasionka dla Messor Barbarus. Już więcej wam czasu nie zabieram, pamiętajcie o kodziku niedziela, bo na sklepie MrowSon dzisiaj dwadzieścia procent taniej. I niech mrówki będą z wami.